Przy mikrofonie Paweł Kmiecik, gościem Dnia Radia Zawiercie jest kobieta orkiestra, kobieta wielka, wspaniała pani Anita Maszczyk, między innymi twórca Filharmonii Jurajskiej i o tym będziemy mówić. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy.
No starałem się tak jak najkrócej mówiąc panią przedstawić. Będziemy mówić o Filharmonii Jurajskiej, która nie po raz pierwszy w najbliższych dniach się odbędzie. Media Zawierciańskie są patronem medialnym i bardzo serdecznie na to wydarzenie zachęcamy. Ale zanim zaczniemy promować i informować o, dokładnie mówiąc, jesiennej Filharmonii, bo nawet sobie teraz łypię okiem na plakat, który także za chwilę pokażemy widzom, to zapytam najpierw o to, jak sobie radzą artyści w czasach koronawirusa. Tak od jakiegoś czasu widzę takie nakładki na mediach społecznościowych Art is work, czyli sztuka to praca, jest pracą.
Sztuka jest, tak, jest pracą.
No bo chyba artyści, branża kulturalna szeroko pojęta jest jedną z tych, na pewno nie jedyną, ale jedną z tych najbardziej, które ucierpiały, bo wydarzenia są poograniczane, jeśli chodzi o możliwość uczestnictwa w tym widzów. No a jak mniej ludzi, to mniejsze dochody, to wtedy trzy kropki.
To po prostu nic dobrego, tak.
No właśnie.
Rzeczywiście branża kulturalna, no trzeba powiedzieć, że tak, wszyscy jesteśmy poszkodowani poprzez pandemię koronawirusa, tu najbardziej nasze zdrowie, ale wśród tych, <clears throat> że tak powiem,
Trudno to ująć w słowa.
trudno, <laughs> wśród tych dziedzin <laughs> działalności ta kultura jest rzeczywiście jedną z najbardziej poszkodowanych.
Aha.
Dlaczego? Człowiek musi żyć, musi funkcjonować. Każdy musi pójść do sklepu, kupić chleb, mleko, musi korzystać z różnych innych dziedzin życia, z jakichś gospodarczych rzeczy, ale nie musi korzystać z kultury, bo jest to już ta taka wyższa część, potrzeba wyższego rzędu, potrzeba bardziej duchowa i jeśli nie musimy, to nie będziemy chodzić na koncerty.
Potrzeba wyższego rzędu.
Mamy możliwość tego, że obejrzymy coś w telewizji, posłuchamy radia. Ostatecznie są płyty, każdy może w jakiś inny sposób sobie tę kulturę zapewnić. Nie trzeba iść na koncert, co oczywiście bardzo odbija się na życiu artystów. Bo musimy wiedzieć, że <laughs> to nie tylko chodzi o to, że oni nie zarabiają pieniędzy, no bo jeśli nie ma imprez, to nie zarabiają pieniędzy. Tu w nieco lepszej sytuacji są soliści czy w ogóle artyści związani z państwowymi instytucjami. No bo powiedzmy, jakaś tam pensja jest, ale <clears throat> najgorzej wygląda sprawa z tak zwanymi wolnymi strzelcami, którzy raz pracują tu, raz pracują tam. I to rzeczywiście, no jeśli nie ma zleceń, no to po prostu ludzie nie mają z czego żyć.
Myśli pani, że ten krajobraz kultury po bitwie w znaczeniu po koronawirusie będzie wyglądał bardzo źle?
Albo już może trochę wygląda źle.
On już wygląda źle. <clears throat> Natomiast ja cały czas, ja jestem optymistką, panie redaktorze, i mam nadzieję, że tak nie będzie, że nastąpi jakiś przełom, że my po prostu nauczymy się żyć z tym koronawirusem, tak jak żyjemy z wieloma innymi chorobami. Wiadomo, że to jest dla nas temat po prostu nieznany i dlatego tak bardzo się go boimy, ale w którymś momencie musimy nauczyć się z tym żyć i prowadzić takie, no może nie całkiem normalne życie jak do tej pory, bo na pewno w pewnych ograniczeniach, w reżimie sanitarnym, ale to życie musi w jakiś sposób wrócić do normy, żebyśmy mogli funkcjonować, żebyśmy mogli być tacy po ludzku ludźmi.
Myśli pani, że jeśli taki stan rzeczy, jaki jest obecnie, oby nie gorszy, oby nie bardziej zaostrzony jeszcze, potrwa jeszcze wiele miesięcy, to dużo się zmieni w świecie kultury?
Dużo się zmieni. <clears throat> Wielu moich znajomych rezygnuje po prostu z branży. Ludzie, którzy jakby nie są tak bardzo do końca oddani temu, czyli mają jakąś alternatywę, bo przecież wiele osób, wielu artystów ma jeszcze inne zawody i jeśli ktoś może żyć z czegoś innego, to postanawia, że ta sztuka będzie jego hobby. Ale jest gro osób, dla których to jest całe życie. <clears throat> Ludzie bardzo często tej sztuce, kulturze, muzyce poświęcają całe życie, nie zakładają rodzin, żyją tylko tym, żyją muzyką, żyją teatrem, są naprawdę oddani do kości, <laughs> można powiedzieć. I wtedy naprawdę jest to trudne, bo nie ma do czego wracać.
Nie grozi nam coś takiego, że ci, którzy, jak pani powiedziała, mają alternatywę, to znaczy być może są na przykład na początku drogi i dopiero za kilka, kilkanaście lat, gdyby wszystko było normalnie, już mogliby mieć okazję tak rozwinąć swój talent, umiejętności, że to byłoby ich głównym, jedynym źródłem życia, ale przez to pójdą do innego zawodu i na przykład okaże się za kilka, kilkanaście lat, że kiedy wrócimy do rzeczywistości, to nam bardzo wielu artystów umknie po prostu i będzie, no może wtedy każdy funkcjonujący na rynku artysta będzie na wagę złota.
Mhm. Że straciliśmy. <laughs> Tak. Umknie, tak, tak. No, coś w tym jest, ma pan rację, że rzeczywiście jeśli <clears throat> nie będziemy hołubić tych, którzy teraz są na początku tej drogi, rozwijają się, nie będziemy ich też wychowywać do tego, że ta kultura, sztuka jest bardzo ważna dla nas, ludzi, to może się tak zdarzyć, że po prostu młodzi, zdolni ludzie nie będą chcieli uprawiać tego zawodu, bo jest to po prostu nielukratywne w żaden sposób.
To, co my wszyscy, odbiorcy kultury, możemy i powinniśmy zrobić. Oprócz tego, o czym za chwilę powiemy, że iść na wydarzenie, które odbędzie się niedługo.
Iść na wydarzenie, tak.
Ale niestety z kolei to jest ograniczenie liczebnościowe.
To są rzeczy, tak, to są też rzeczy niezależne troszkę od nas, bo jednak to, czy wydarzenia będą się odbywać, zależy od władzy <laughs> nieco wyższej niż my.
Mhm.
Natomiast powinniśmy w jakiś sposób zachęcać młodych ludzi do tego, żeby jednak nie rezygnowali z marzeń, nie rezygnowali ze swojej pasji. <clears throat> Muszę powiedzieć, że w tym czasie między marcem a czerwcem, kiedy rzeczywiście mało rzeczy odbywało się tak na żywo, właściwie <laughs> bardzo niewiele tych oznak jakiejś kultury mieliśmy możliwość kontaktu, to nasze stowarzyszenie, <laughs> tu się muszę pochwalić, postarało się o to, aby zorganizować taki koncert dla młodych osób, które od marca do czerwca nie mogły mieć normalnych zajęć w szkole, czyli <clears throat> zajęcia ze śpiewu, zajęcia ze skrzypiec, zajęcia kształcenia słuchu. To wszystko odbywało się online. To są rzeczy oczywiście pewne umiejętności, pewne jakby sprawdzenie tego, co ci młodzi ludzie robią, jest w jakiś sposób miarodajne. Ale nauka sztuki musi być taka osobista. Koncert to nie jest tylko to, że my powiedzmy włączymy sobie coś tam w telewizji i fajnie, świetna orkiestra gra, ale to jest też spotkanie. My się spotykamy z innymi ludźmi, my patrzymy na to, jak inni widzowie czy widzosłuchacze odbierają to wydarzenie. To jest takie spotkanie różnych kultur. Spotykamy się z wykonawcami, patrzymy na nich. Jeśli to są koncerty kameralne, tak jak w przypadku naszego stowarzyszenia, to mamy możliwość, żeby wręcz dotknąć tych osób, które grają, które śpiewają, które są na tej estradzie. Myślę, że to jest zarówno ważne dla widzów, jak i dla tych artystów, którzy stoją na estradzie czy na scenie. <clears throat> I właśnie udało nam się pod koniec czerwca zorganizować taki koncert, w którym młodzi ludzie, oczywiście z zachowaniem wszelkiego reżimu i maseczek i rozsadzania widowni w odpowiedniej odległości, ale udało się to, że młodzi ludzie zaprezentowali to, czego nauczyli się w tym czasie, czy też czego nauczyli się sami, ale mogli to pokazać szerszej widowni, bo granie, tak jak pisanie do szuflady, to jest takie trochę <laughs> nie bardzo niefajne, nikt tego nie lubi i śpiewanie sobie tak, żeby śpiewać, czy granie tak, żeby śpiewać, jeśli nie można tego sprawdzić w jakiś sposób, czy te emocje, które nami rządzą w danym momencie, są właściwe, czy jesteśmy w stanie pokonać tremę, jeśli nie możemy tego skorygować w sposób taki namacalny, publicznie, to niedobrze.
Śpiewa się dla kogoś.
Znaczy, śpiewa się też dla siebie, <laughs> to nie tak, ale oczywiście zawsze śpiewa się dla kogoś. Jest to komuś poświęcone, dla kogoś przeznaczone. Nawet jeśli śpiewam dla siebie w domu i ćwiczę, to wiem, że kiedyś będę mogła to zaśpiewać jakiejś publiczności. No i to jest właśnie to, co cieszy.
No i teraz zapraszamy, możemy śmiało pokazać plakat nawet i do kamery.
Tak, bardzo proszę.
Jesienna Filharmonia, 25 października, godzina 17. Sala koncertowa Hutnik Paderewskiego 51 w Zawierciu.
Zapraszamy.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Wśród wykonawców Jurajska Orkiestra Kameralna. To jest orkiestra znana <laughs> zawierciańskiej publiczności. Podobnie jak w czasie pierwszego koncertu Jurajskiej Filharmonii, będzie to orkiestra wyłącznie smyczkowa, <laughs> czyli mamy skrzypce, drugie skrzypce, altówki, wiolonczele, kontrabasy. Nie będzie żadnych innych instrumentów, choć będzie mała niespodzianka, ale o tym <laughs> nie będę dziś mówić. Wśród wykonawców śpiewających Agnieszka Ciupek-sopran.
Tutaj pozwoli pani, że ja powiem.
Tak, <laughs> dziękuję.
Pani Anita Maszczyk, sopran.
Leopold Stawarz, dyrygent. W programie utwory Mozarta, Griega, Janaczka, muzyka klasyczna, muzyka romantyczna. Będzie też muzyka, o której <laughs> nie informuje nas afisz, ale tak jak mówię, jest troszkę niespodzianek w czasie tego koncertu. Ten koncert, projekt w ogóle tego, zawdzięczamy współfinansowaniu ze środków gminy Zawiercie w tym czasie koronawirusowym, trudnym, <laughs> jak już mówiliśmy wcześniej, dla artystów. Byłoby naprawdę chyba niemożliwe, <laughs> żeby takie wydarzenie zorganizować bez pomocy, dlatego jesteśmy gminie bardzo <laughs> wdzięczni za to, że zechce nas wesprzeć w organizacji tego koncertu. Skąd tytuł Jesienna Filharmonia, bo może <laughs> odniosę się do tego. Dlatego, że jesienią gramy ten koncert, <laughs> że będzie przed salą Hutnika jest piękny park. <clears throat> Ja ostatnio robiłam nawet zdjęcie tego afisza leżącego na trawniku, gdzie było mnóstwo pięknych jesiennych liści. To jakby ilustracja tego naszego koncertu.
Po części wtapiał się w tłum wtedy.
Tak, <laughs> tak, dokładnie. Natomiast jakby nie ma jakichś innych ważnych powodów, dlatego że koncert nazywa się Jesienna Filharmonia, choć muzyka, którą będziemy prezentować, rzeczywiście będzie w pewien sposób melancholijna, romantyczna i być może, że nasunie naszym widzom, słuchaczom jakieś jesienne skojarzenia.
To ważne, że samorząd wspiera takie wydarzenia, bo może sobie jako odbiorcy nie zawsze z tego zdajemy sprawę, ale jednak przecież bilet wstępu na wydarzenia kulturalne to jest nie tylko opłata za lokal czy media w znaczeniu prąd, który jest zużyty do tego, żeby to wydarzenie obsłużyć, ale tak zwyczajnie na wynagrodzenie dla artystów, którzy żyją z tego, że są artystami, że <laughs> śpiewają, grają, prezentują swoje talenty nam.
Tak, tak. Tak, dla artystów z tego, że grają.
No i w tym czasie, kiedy są ograniczenia liczebnościowe w wydarzeniach, siłą rzeczy ten ewentualny przychód z biletów
Byłby dużo mniejszy.
byłby nieprawdopodobnie mniejszy, więc To chyba wielka rola samorządów różnego stopnia, władzy centralnej, nie tylko, żeby wspierał artystów, żebyśmy nie mieli po czasie koronawirusa krajobrazu po bitwie.
Żeby wspierać, tak, żeby wspierać kulturę. Mhm. Tak, <laughs> tak. I myślę, że też wielka rola samorządów w tym, aby wspierać takie małe wydarzenia, dlatego że większe wydarzenia gdzieś tam w Warszawie czy w wielkich ośrodkach kultury, one się same bronią w jakiś sposób, one są inaczej finansowane. Natomiast tu rzeczywiście, my zresztą odkąd jesteśmy stowarzyszeniem, a stowarzyszeniem jesteśmy od stycznia tego roku, nie możemy już sprzedawać <laughs> biletów na koncert, czyli my finansujemy się ze składek swoich członkowskich, z darowizn, z dotacji i w momencie, kiedy nikt nie dałby <laughs> nam pieniędzy na ten koncert, to by go po prostu nie było, a szkoda.
Ten koncert jest biletowany?
Nie jest biletowany, nie jest biletowany, jest tak pięknie napisane na afiszu bezpłatne zaproszenia do odbioru <laughs> i można przeczytać Administracja Spółdzielni Mieszkaniowej Hutnik ulica Paderewskiego, Biuro Zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Hutnik ulica Rataja oraz sala koncertowa Hutnik przed koncertem.
Ten nie jest biletowany.
Można przeczytać, gdzie są informacje na ten temat, wszystko to, co powinno się znaleźć na afiszu. Ja mam nadzieję, że ponieważ koncert jako wydarzenie jest też zaplanowany w formie online, będzie go można oglądać w czasie rzeczywistym na stronie facebookowej naszego stowarzyszenia o nazwie Filharmonia Jurajska i na dzień dzisiejszy jesteśmy w stanie wpuścić do sali 25% publiczności. Wciąż zatem jeszcze te bezpłatne zaproszenia są do odbioru. W momencie, kiedy
Dużo ich jest? Domyślam się, że mówimy, że niedużo.
niedużo, nie, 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 bo naprawdę nie jest już dużo, więc jeśli Państwo nie boicie się i rzeczywiście chcecie wziąć udział w tym koncercie, to bardzo serdecznie zapraszamy, czy do kontaktu z biurem Spółdzielni Mieszkaniowej, czy też do kontaktu z Filharmonią Jurajską.
Naprawdę niedużo.
Tu podam dwa numery telefonów, mogę?
Proszę bardzo.
501 776 303 i 600 389 459. To jest jakby <laughs> takie biuro niepisane Filharmonii Jurajskiej. Można zasięgnąć takich głębszych informacji pod tymi numerami telefonu i ewentualnie zamówić sobie zaproszenie, które będzie do odbioru w dniu koncertu. Mają nas tam wesprzeć wolontariusze z pierwszego liceum.
Także mam nadzieję, że to wszystko rzeczywiście nie pójdzie w taką stronę, że będziemy zamknięci, że znajdziemy się w czerwonej strefie, że nie będzie można zorganizować tego koncertu, bo poza tym, że wiemy jakby z ust <laughs> osób, które bywają na naszych wydarzeniach, że są spragnieni takiego koncertu, bo rzeczywiście jakby od czasu nastania pandemii nie było takiego klasycznego wydarzenia w Zawierciu, więc ludzie chcą, potrzebują, chcą tego spotkania ze sztuką, z piękną muzyką, bo to będzie piękna muzyka. I wiemy, że jakby każdy chciałby się znaleźć, chciałby posłuchać, chciałby się spotkać ze sztuką. Dla nas to też jest bardzo ważne.
Taka ewentualność, gdyby, nie daj Bóg, czego miejmy nadzieję unikniemy, była czerwona strefa albo były innego rodzaju obostrzenia, tak czy inaczej koncert się raczej odbędzie, to znaczy ewentualnie bez publiczności.
Ewentualnie bez publiczności, wtedy <laughs> na estradzie będzie tylko orkiestra, soliści, dyrygent, no i oczywiście studio, które będzie nas nagrywać i wysyłać w eter dźwięk i obraz. Ale mamy nadzieję, że koncert jednak będzie można przynajmniej w tej 25% frekwencji obejrzeć na żywo, bo tak jak mówię, koncert to spotkanie.
25%, nie wie pani, ile to mniej więcej osób w sali?
Wiem.
Ale nie powiem, żeby zachęcić, że jest bardzo mało biletów i trzeba się spieszyć.
<laughs> Wiem, ale nie powiem, tak. Tak, tak.
Dobrze.
Trzeba się spieszyć, a rzeczywiście warto. Rzeczywiście warto, koncert będzie no, piękny.
No, jak zawsze organizowane przez Państwa wydarzenia, bo to tak jeszcze warto dodać, nie pierwsze i z pewnością nie ostatnie takie wydarzenia jak Filharmonia Jurajska.
Nie pierwszy. O, na pewno. <laughs> Na pewno. My jesteśmy, panie redaktorze, pasjonatami i nas, jak się nawet wyrzuci drzwiami, to wejdziemy oknem. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście, ale to jest tak, że nie zawsze trzeba zarobić na czymś, bo jeśli się kocha coś, co się robi, to trzeba to po prostu robić i zarobi się gdzieś tam <laughs> w innym zawodzie, <laughs> jak się śmiałam. Choć rzeczywiście no, dla nas to granie, śpiewanie i po prostu bycie to jest pasja. A stowarzyszenie tworzą ludzie, no, nie tylko artyści, muzycy, ale też pasjonaci organizowania takich rzeczy. Także myślę, że to się wszystko jakoś tak dobrze będzie toczyło.
No to jeszcze zapytam o Filharmonię Jurajską tak trochę dla przypomnienia. Wielkie miasta, wielkie ośrodki miejskie mają swoje filharmonie i przecież my też gorsi nie jesteśmy, także swoją filharmonię mamy.
Tak, oczywiście. Ja śmiałam się dzisiaj, przygotowując się do naszego spotkania, zajrzałam nawet do Wikipedii, żeby tak, <laughs> oczywiście taki doktor Google, Żeby zobaczyć, jaką definicję filharmonii podaje nam
Internet, tak.
<laughs> najważniejsza encyklopedia. I my rzeczywiście nie do końca łapiemy się na tę definicję, bo nie jesteśmy instytucją, jesteśmy stowarzyszeniem,
Ale jesteście ludźmi, instytucjami.
ale jesteśmy ludźmi, tak, tak.
Ludzie, instytucje, każdy z Państwa jest człowiekiem nie tylko orkiestrą, ale instytucją, więc myślę, że to tak.
Że łapiemy się na tę definicję, natomiast celem i jednej, i drugiej jest propagowanie kultury muzycznej i myślę, że tu rzeczywiście wszystko się zgadza.
Liczy Pani wydarzenia w ramach Filharmonii Jurajskiej?
Liczę, to będzie siódme.
O, proszę.
To będzie siódme, <clears throat> jakby pierwsze jako stowarzyszenie, bo to poprzednie się nie udało <laughs> z racji takiej, że właśnie wprowadzono stan pandemiczny i nasz marcowy koncert nie doszedł do skutku, a ten mam nadzieję, że się uda i będzie to siódme wydarzenie projektu, tak to ładnie nazywaliśmy na samym początku. Także siódme wydarzenie projektu Filharmonia Jurajska, na które bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam.
I my jako Media Zawierciańskie także do tego zaproszenia się dołączamy, ale ja jeszcze jedno na koniec, to może już zacząć warto myśleć o małym jubileuszu no nie lecia, ale 10. występu, 10. wydarzenia Filharmonia Jurajska.
Oczywiście, ja myślę, że świętowanie różnych jubileuszy jest bardzo ważne. Człowiek nie liczy <laughs> wielu rzeczy. Niedawno mój mąż świętował 25-lecie pracy artystycznej i ja za chwilę też <laughs> będę świętować taki jubileusz.
I jednocześnie dodajmy nie tylko 25-lecie pracy artystycznej, ale jednocześnie 25-lecie życia.
Nie, 24 <laughs> lata dopiero żyję, a już 25 lat działa.
A, przepraszam. To troszkę tam o rok się pomyliłem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie redaktorze, <laughs> bardzo, bardzo miło. Rzeczywiście i tak człowiek nie liczy tego, ile lat jakby poświęca serce swoje <laughs> tym różnym wydarzeniom artystycznym, no nie tylko tu w Zawierciu oczywiście, w których uczestniczy i rzeczywiście to jest takie budowanie, ta kultura, sztuka, no dla mnie muzyka i teatr to jest takie drugie życie, bo tak idzie to wszystko dwutorowo. Z jednej strony rodzina i ogródek, <laughs> bo ja jestem zapalonym ogrodnikiem, może nie mam jakichś wielkich dokonań, ale lubię pogrzebać w ziemi, a z drugiej strony właśnie i to śpiewanie na scenie, i przy okazji organizacja koncertów, prowadzenie ich i jakieś takie uczestnictwo, a teraz od 3 lat mam okazję być asystentem reżysera Michała Znanieckiego, no i tak jeżdżę po Polsce i coś tam <laughs> asystuję mu w reżyserowaniu, co jest wielką przygodą i z drugiej strony też wielkim przywilejem obserwowania pracy kogoś naprawdę wielkiego.
25 października, jeszcze sobie zerknę na kalendarz. Niedziela dla pewności, warto sobie to zapisać.
Niedziela.
25 października, niedziela, godzina 17, bo nawet jeśli zdarzyłoby się, że już ktoś zadzwoni w sprawie wejściówek i już nie będzie, to koniecznie Facebook, Filharmonia Jurajska i tam będzie można to wydarzenie online oglądać.
Tak, i nie będzie mógł tak wejść. Tak, tak.
Oczywiście online wydarzenie jest tylko namiastką uczestnictwa osobistego, dlatego do tego pierwszego zachęcamy, ale gdyby koronawirus nie pozwolił ze względu na ograniczenia liczebnościowe, to do śledzenia przez internet zachęcamy. No i udanego wydarzenia, udanego koncertu.
Mówi się, że nie dziękuję się za takie życzenia, ale jakoś tak ja zawsze dziękuję. <laughs> Mam nadzieję, że będzie pięknie, że te wszelkie obostrzenia nie będą większe niż dziś i że spotkamy się z Państwem w sali koncertowej Hutnik 25 października.
A połamania czego się życzy artystom? Czy nic?
Połamania. Nie, mówi się tylko połamania.
Niczego.
Tak, to myślimy o tym, że wokalistom połamania strun, skrzypkom połamania smyczków, <laughs> połamania klawiszy, połamania i to wystarczy.
Połamania ogólnie, bez wskazania. Po prostu połamania. No więc połamania i do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.
Państwa i moim gościem była pani Anita Maszczyk, organizator Filharmonii Jurajskiej, jesiennej Filharmonii, bo tak to wydarzenie, które w niedzielę 25 października będzie się odbywało. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu.